Szanowni zebrani mieszkańcy Sitna, dzień 29 października 2006 roku na trwale zapisze się w historii naszej miejscowości. Jest to dzień szczególny, gdyż po niespełna 2 latach od powstania Społecznego Komitetu Budowy Wiejskiego Domu Kultury w dniu dzisiejszym dokonamy poświęcenia i wmurowania kamienia węgielnego pod budowę nowego obiektu, tak potrzebnego naszym mieszkańcom. Uroczystość ta zbiegła się z jubileuszem 80-lecia działalności Teatru Wiejskiego w Sitnie. To właśnie u nas od 7 już lat w miesiącu lipcu spotykają się amatorskie teatry wiejskie z różnych stron województwa, aby w ramach imprezy kulturalnej Teatr w Opłotkach prezentować swój dorobek artystyczny. Z wielką radością przyjęliśmy wiadomość, że nasz wniosek o dofinansowanie budowy Domu Kultury znalazł się na liście zadań współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej. Szanowni zebrani, naszą uroczystość zaszczycili swoją obecnością znamienici goście. Bardzo serdecznie witam posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Tadeusza Słowackiego, wicemarszałka województwa Sławomira Sosnowskiego, księdza prałata proboszcza parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Radzyniu Podlaskim Henryka Hołoweńko, księdza proboszcza parafii w Borkach Michała Rozwadowskiego, dyrektora Departamentu Wdrażania Programów Urzędu Marszałkowskiego Przemysława Zalewskiego, Starostę radzyńskiego Jerzego Kułaka, radnych gminy Borki z przewodniczącym Andrzejem Chojnackim, wójta gminy Borki Henryka Mateusiaka, zastępcę wójta gminy Mirosława Zająca, prezesa przedsiębiorstwa Rembud w Lubartowie Romana Packę, przepraszam, kierownika budowy Józefa Płapszta, projektanta Zbigniewa Rolaka, inspektora nadzoru budowy Stanisława Iwańczuka, dyrektora szkoły w Sitnem Elżbietę Kozioł wraz z nauczycielami, dyrektora gimnazjum w Borkach pana Dudka Dariusza wraz z nauczycielami, Ewę Rudnik i Janusza Ratajczyk, inspektorów budownictwa w Urzędzie Gminy w Borkach. I oczywiście witam wszystkich uczestników dzisiejszej uroczystości. Teraz proszę o zabranie głosu wójta gminy Henryka Mateusiaka.
Szanowni zebrani, mieszkańcy Sitna. Gmina Borki wśród wielu innych walorów wyróżnia się w powiecie radzyńskim bogactwem kultury i tradycji ludowej. Na terenie gminy działają 3 zespoły teatralne, 8 zespołów śpiewaczych oraz młodzieżowy zespół artystyczny Kropki. Wśród placówek kultury od 50 lat działają dwie publiczne biblioteki w Borkach i Woli Osowińskiej, zaś Gminny Ośrodek Kultury w Borkach z siedzibą w Woli Osowińskiej w bieżącym roku obchodzi jubileusz 30-lecia. W Borkach i Woli Osowińskiej działają towarzystwa regionalne, które gromadzą przedmioty, fotografie, stroje i dokumenty upamiętniające historię tej ziemi. Szczególne miejsce w dorobku kulturalnym gminy Borki zajmuje wieś Sitno. Działają tutaj z dużym powodzeniem Teatr Wiejski i zespół śpiewaczy. Właśnie Teatr Wiejski z Sitna w bieżącym roku obchodzi jubileusz 80-lecia swojej działalności. Początek działalności artystycznej teatru zbiega się z odzyskaniem przez Polskę niepodległości, kiedy to na wsi zaczęto prowadzić działalność kulturalną i oświatową. Na różnych kursach uczono podstaw zdrowego żywienia, higieny osobistej, szycia, farbowania wełny, pieczenia ciast, gotowania czy robienia krosien.
W roku 1926 zostało założone Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży. Rozpoczęto budowę Domu Ludowego, w którym mieściła się sala prób i występów teatralnych, a później szkoła. Początkowo próby i przedstawienia odbywały się w prywatnych domach. Pieniądze na budowę zdobywano, wystawiając sztuki teatralne. Czasem intensywnych przygotowań spektakli teatralnych był Adwent i Wielki Post. Premiery odbywały się dwa razy w roku, zawsze w Boże Narodzenie i Wielkanoc. Jednocześnie prezentowano dwie sztuki, najpierw dla dzieci, potem dla dorosłych. Uwieńczeniem występów była wspólna zabawa taneczna. Zespół występował gościnnie w wielu miejscowościach, gromadząc w ten sposób fundusze na swoją działalność. Aktywna działalność społeczna zespołu trwa do chwili obecnej. Trudno wymienić wszystkie osiągnięcia i miejsca, gdzie zespół występował. Były to imprezy o zasięgu lokalnym, gminnym, powiatowym, wojewódzkim i ogólnopolskim. Niewątpliwie dużym sukcesem ostatnich lat jest zakwalifikowanie się na Ogólnopolski Sejmik Teatrów Wiejskich w Tarnogrodzie kolejno przez 5 lat i również w roku bieżącym. Uzyskano tam również wyróżnienia i nagrody. Za zasługi w upowszechnianiu kultury ludowej zespół otrzymał dyplom ministra kultury i sztuki w 1997 roku. Od 7 lat w Sitnie odbywa się międzypowiatowy przegląd amatorskiej twórczości teatralnej pod hasłem Teatr w Opłotkach. Z uwagi na bardzo skromne warunki lokalowe, część widowisk odbywa się bezpośrednio w plenerze i jest zależna od warunków atmosferycznych. Z tego powodu miejscowi artyści, amatorzy odczuwają pewien dyskomfort, nie mogąc organizować imprez w godziwych warunkach. Przed 2 laty z inicjatywy radnego, sołtysa oraz przewodniczących Koła Gospodyń Wiejskich, Zespołu Śpiewaczego i prezesa OSP został powołany Społeczny Komitet Budowy Domu Kultury w Sitnie. Podjęto decyzję o budowie obiektu, który będzie na miarę XXI wieku. Przystąpiono do opracowania planu rozwoju miejscowości Sitno, który najpierw został zaprezentowany mieszkańcom, a następnie przedstawiony Radzie Gminy. Dużą pomoc w opracowaniu planu wniosła pani Elżbieta Kozioł, dyrektor szkoły w Sitnie. To dzięki jej zaangażowaniu w krótkim czasie dokument został przygotowany. Rada Gminy Borki zatwierdziła plan rozwoju, co umożliwiło zlecenie opracowania dokumentacji technicznej oraz złożenie wniosku o dotację ze środków Unii Europejskiej z programu Odnowa Wsi. Z wielką radością przyjęliśmy wiadomość, że złożony wniosek został pozytywnie oceniony i znalazł się na liście projektów zakwalifikowanych do realizacji.
W miesiącu sierpniu 2006 roku została podpisana umowa z Zarządem Województwa w sprawie realizacji inwestycji. W wyniku ogłoszonego przetargu został wyłoniony wykonawca, to jest przedsiębiorstwo remontowo-budowlane Rembud w Lubartowie. Wartość zadania to kwota 1 229 000 zł. Dotacja ze środków unijnych to kwota 450 tysięcy złotych. W dniu dzisiejszym zostanie poświęcony i wmurowany kamień węgielny pod budowę Wiejskiego Domu Kultury w Sitnie. Szanowni zebrani, w minionych 16 lat samorządu w naszej gminie prowadzono wiele ważnych inwestycji w zakresie oświaty, budowy wodociągów czy budowy dróg. Przyszedł czas na to, aby rozpocząć także inwestowanie w placówki kultury, tam gdzie jest autentyczne zaangażowanie mieszkańców i konieczność poprawy warunków lokalnych. Mamy nadzieję, że dobry przykład Sitna zachęci także inne środowiska do działania i większej aktywności w tym zakresie. Dzisiejszy, tak ważny dla nas dzień nie byłby możliwy bez wsparcia i życzliwości ze strony pana posła i władz samorządowych województwa lubelskiego. Z tego miejsca w imieniu samorządu gminy i mieszkańców Sitna składam serdeczne i gorące podziękowania panu Tadeuszowi Sławeckiemu, posłowi na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, za promowanie dorobku kulturalnego gminy Borki we wszystkich możliwych formach. Panu Edwardowi Wojtasowi, marszałkowi województwa, za życzliwość przy przyznawaniu dotacji dla gminy Borki, w tym także ze środków Unii Europejskiej. Panu Sławomirowi Sosnowskiemu, wicemarszałkowi województwa, za determinację i skuteczność w zabieganiu o środki na gminne inwestycje. Panu Przemysławowi Zaleskiemu, dyrektorowi Departamentu Wdrażania Programów Urzędu Marszałkowskiego, za wszechstronną pomoc w pozyskiwaniu środków oraz doradztwo. Dziękuję pani dyrektor Elżbiecie Kozioł za pomoc przy opracowaniu potrzebnych dokumentów oraz pomoc przy organizacji wszelkich imprez w miejscowości Sitno. Dziękuję Społecznemu Komitetowi Budowy Wiejskiego Domu Kultury w Sitnie za determinację, odwagę i duże zaangażowanie w przygotowanie inwestycji. Szczególne słowa podziękowania kieruję do radnego Janusza Buchaja i pani Marii Siwek. Bez was nie doszłoby do rozpoczęcia tej inwestycji. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do rozpoczęcia budowy tak ważnego dla Sitna obiektu. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze chciałam tu pewno jeszcze zaproszenie jedno sprostować. Bardzo serdecznie witamy Andrzeja Kostka z Woli Osowińskiej, ponieważ od niego dużo zależy naszych wyjazdów, organizacji wszelkich i jedziemy wszędzie z nim jak z dobrym patronem.
Jest, no. Dziękujemy panu wójtowi. Teraz prosimy o zabranie głosu pana Tadeusza Sławeckiego.
Ksiądz proboszcz mówi, że tylko pół godziny nie będzie padać, więc będę starał się nie przedłużać dzisiejszej uroczystości. Czcigodny księże proboszczu, kolego marszałku, kolego starosto, kolego wójcie, koleżanki, koledzy, drogie, kochane gospodynie. Jest to chwila wzruszająca, dlatego że w Sitnej byłem wielokrotnie. Podziwiałem wasz dorobek, podziwiałem wasz kunszt, byłem z was dumny, gdy nawet trafiliście na lubelskie salony w Trybunale Koronnym, przedstawiając swoją opowieść wigilijną. I dzisiaj przeżywamy jakże obiecującą uroczystość. Murowanie kamienia węgielnego pod coś, co może stać się centrum kultury wsi. I to nie tylko centrum dla tej wsi, dla tej gminy. Ta gmina już jedno centrum ma, w Woli Osowińskiej. Ale to centrum może stać się dla całego powiatu. Dlaczego? Dlatego, że powiem, mam troszeczkę niesmak. W gminie, z której pochodzę, wbudowaliśmy piękną strażnicę, ale ta strażnica nie ma duszy. W tej strażnicy niewiele się dzieje. I dlatego w małym budyneczku działy się tak wielkie rzeczy. I mówię to, bo sam budynek nie jest najważniejszy. Najważniejsza jest właśnie ta dusza, a wy tę duszę macie. Duszę polskiej wsi, duszę polskiego narodu. I dzisiaj mówię to do znudzenia. Nie w uczonych instytutach będziemy uczyć patriotyzmu, ale właśnie tutaj, kultywując naszą kulturę narodową, zwyczaje, obyczaje, podtrzymujemy tożsamość. I to dobrze, że potraficie znaleźć środki, właśnie środki unijne. Tak baliśmy się tej Unii. A dzisiaj te środki unijne mogą posłużyć, umiejętnie wykorzystane, za umocnienie naszej tożsamości narodowej. Ale nie byłoby tej budowy, nie byłoby tych środków, gdybyście nie mieli grona prawdziwych przyjaciół, przyjaciół wywodzących się z tej ziemi. I tutaj chciałem, a niech ktoś sobie mówi co chce, czy to propaganda, czy nie propaganda, ale podziękować koledze Sławkowi Sosnowskiemu, który takich jak ta pamiątek po swojej czteroletniej kadencji zostawił kilka w naszym powiecie. I za to Ci, Sławku, dziękuję i myślę, że ludzie to dostrzegą, bo Ty robisz to nie dla siebie.
Również dziękuję koledze staroście, bo przecież gdyby nie zdecydowana jego postawa i wielu radnych powiatowych, nie wszystkich niestety, nie byłoby pięknego budynku w Woli Osowińskiej. I też byłem świadkiem, gdzie niektórzy się krzywili, gdy wmurowywaliśmy kamień węgielny pod budynek Woli Osowińskiej. 2 lata niespełna, przepiękny obiekt. Dziękuję wreszcie koledze wójtowi i całej tutaj społeczności, radzie, za jego umiejętność właśnie w poszukiwaniu tych środków. Ja często go podziwiałem, nieraz w Wojewódzkim Funduszu. Był co drugi dzień, ale ciągle gdzieś coś planował, coś robił. I tu, kolego Henryku, gdyby nie twój upór, na pewno tych inwestycji czy tej podobnej nie byłoby. Jest wiele osób, którym należy podziękować, ale przede wszystkim wam, drodzy mieszkańcy, za to, że jesteście dumni, tak jak i ja, ze swoich chłopskich korzeni. Bo jak kiedyś przebywało dwóch takich wielkich dziennikarzy, Maciej Łowiecki w Radzyniu, to powiedzieli, że prawdziwa kultura rodzi się na prowincji. Warszawa często, pomimo że jest centrum, jest często większą prowincją kulturalną i niektóre miasta są większą prowincją kulturalną aniżeli małe ośrodki, bo tam kulturę uprawia się za pieniądze. Wy uprawiacie ją z potrzeby serca. Jeszcze raz gratuluję odwagi, gratuluję determinacji i jeśli ze swojej strony, a póki co to, że się Lepper z Giertychem stali jednym ciałem, to jeszcze myślę, że ten Sejm trochę pofunkcjonuje. Jeśli moja osoba będzie pomocna w realizacji tej inwestycji, to taką pomoc deklaruję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu posłowi za piękne słowa i teraz witamy księdza prałata proboszcza parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Radzyniu Podlaskim Henryka Hołoweńko. Zapraszamy teraz o zabranie głosu wicemarszałka województwa Sławomira Sosnowskiego.
Dostojni księża, kolego pośle, mili goście, miłe panie, szanowni panowie, ja chciałbym wyrazić swoją radość z tego dzisiejszego święta w waszej miejscowości. Chcę powiedzieć tak, to co robią panie w zespole dotyka poniekąd historię mojej rodziny również i dzisiaj raduję się razem z wami z tego, że mogłem chociaż w pewnej małej części spłacić ten dług i cieszę się, że U progu dobiegającej końca już kadencji samorządu zdążyliśmy te procedury wszystkie przeprowadzić. Chcę powiedzieć tak, to co robicie w miejscowości bardzo dobrze rokuje na przyszłość i życzę Wam tego działania w przyszłości, które owocuje dzisiaj w postaci wmurowania kamienia węgielnego pod Dom Kultury, ale życzę Wam, by ten komitet jak najszybciej przerodził się w lokalną grupę działania, która w przyszłej perspektywie finansowej, myślę, będzie miała dużo możliwości i również wiele będzie mogła zrobić dla tej miejscowości, bo w programie rozwoju obszarów wiejskich jest taka czwarta oś finansowania, gdzie właśnie lokalne grupy działania będą mogły na tego typu urządzenia, czy budynki, czy działalność pozyskiwać również środki. I myśląc o przyszłości właśnie życzę Wam tego, byście nie poprzestawali i wierzę to, że nie poprzestaniecie na tych działaniach, będziecie dalej działać dla dobra życia tych mieszkańców waszej miejscowości, jak również rozwoju. Chcę również podziękować tutaj radnym Rady Gminy, bo jest kilku radnych, widzę, na czele z panem wójtem, za to, że podjęliście taką decyzję, bo musieliście podjąć uchwałę, która właśnie pozwoliła na budowę tego domu. Dziękuję Wam za to i za to, że przez 4 lata mogliśmy wspólnie dla rozwoju tej gminy wiele zrobić. Życzę Wam powodzenia w nadchodzących wyborach samorządowych, jak również wszystkim kandydatom do rad gmin, powiatu. A jest tutaj trochę osób. Natomiast ja nie wiem, czy ja zasługuję, żebym tak wysoko wisiał, naprawdę. <laughs> Myślę, że ja za wysoko. Dziękuję za przyjaźń, współpracę i życzę wszystkiego dobrego. Niech ten dom jak najszybciej stanie się waszym wspólnym domem ku ogólnemu pożytkowi. Szczęść Boże.
My również dziękujemy panu wicemarszałkowi. Teraz prosimy o zabranie głosu dyrektora Departamentu Wdrażania Programów Urzędu Marszałkowskiego Przemysława Zalewskiego.
Szanowni księża, kolego pośle, kolego marszałku, drodzy mieszkańcy, a artyści szczególnie. Ja, żeby nie przedłużać, to kilka myśli tylko zechcę, sobie tak napisałem, trochę więcej, ale żeby nie zapomnieć, to tych kilka myśli muszę powiedzieć.
Czy ta dzisiejsza uroczystość jest jakaś inna od tych, które często się przeżywało w gminie? Myślę, że tak. To nie jest inwestycja taka komunalna, taka bardzo ważna z punktu widzenia gospodarczych potrzeb gminy. To jest sprawa związana z dziedzictwem. Z dziedzictwem kultury, z dziedzictwem materialnym, z dziedzictwem ducha, z tradycją. A ta tradycja to pierwsza rzecz przejąć, druga rzecz ją wzmocnić i trzecia rzecz przekazać. Wszystko, co dzisiaj robimy, to udawało się przejmować tą tradycję. Pięknie to robiliście i tu kilkakrotnie to było powiedziane. Ja sam już tu nie raz byłem.